Dobra, siemaneczko. Dzisiaj pociśniemy sobie z ciekawostkami o Norwegii, które będą mniej więcej takie podzielone. Będą to mniej więcej ciekawostki o Norwegii i troszeczkę o ludności i troszeczkę geograficznych ciekawostek. To będzie na część taką tą dzisiejszą. Ja jeszcze nie robiłem nigdy takich typowo rzeczy typu ciekawostki, czy coś, coś tam, coś tam, no ale zawsze musi być pierwszy raz, więc koty za płoty. Co tam jeszcze powiem, zanim zacznę tutaj się produkować, że pogoda dzisiaj, o, patrzcie, straszna, strasznie brzydka. Także tu się zamykam w swoim królestwie i ciśniemy ciekawostkami. A pierwszą, z którą mogę podać, to to, że po prostu Norwegia jest większa od Polski o 1,2 raza. Powierzchnia naszego kraju 312 tysięcy kilometrów kwadratowych, a Norwegii 385 tysięcy kilometrów kwadratowych. Jest parę wersji dotyczących pochodzenia nazwy kraju. Jedną z trzech jest na przykład od słowa nor, co oznacza wąską cieśninę, albo lande mot nord, czyli kraj na północ, i trzecią, że Nordveien, czyli północny kierunek. Ale nikt nie wie, tak. Największe święto narodowe w Norwegii to jest 17 maja, święto konstytucji, i wtedy wszyscy śpiewają hymn Norwegii, który brzmi Ja, vi elsker dette landet, czyli w przełożeniu na polski tak, my kochamy ten kraj. W kraju tym używa się powszechnie dwóch języków, jest to nynorsk i bokmål. Bokmål to jest język, którym mówię ja, którym ja się posługuję, czyli norweski, taki jakby powiedzieć stary norweski, normalny, i nynorsk to jest ni to jest ny, no, nowy norweski, ale do tego jest tutaj bardzo wiele odłamów dialektu, których nie rozumieją nawet sami Norwedzy.
1 stycznia 1886 roku zanotowano najchłodniejszą zimę, czyli najbardziej minusowe warunki, które były 51,4 stopnia Celsjusza, a 20 czerwca 1970 roku odnotowano najcieplejsze lato, 35,6 stopnia. Długość Polski to 650 km. Tak, wzdłuż od góry na dół Norwegii to jest 1750 km. Tu też kłócą się niektórzy ludzie, zależy od którego punktu zaczniemy mierzyć, więc rozbieżność jest między 1750 km a 1790 km. Pomiędzy, wiecie, możecie zobaczyć, jak wygląda Norwegia. Jest bardzo wąska, bardzo właśnie długa i z lewej strony tutaj, jak będziecie widzieć, to właśnie są te wysepki, fiordziki, ale do tego właśnie dojdziemy za niedługo. Jostedalsbreen to jest nazwa największego lodowca w Norwegii. 480 km kwadratowych jego powierzchnia tak wynosi. Jest to też największy lodowiec w Europie. I ciekawostka właśnie o tych wysepkach, bo w Norwegii znajduje się ponad 239 tysięcy wysepek, a największą z nich jest Svalbard, 61 tysięcy, ponad 61 tysięcy kilometrów kwadratowych. Można tam zobaczyć niejednego misia polarnego. W Norwegii znajduje też się kilka wulkanów. Brandberg to jest największym wulkanem i ze szczytem o nazwie Håkon VII, czyli nazwie króla Håkona VII. Jest to aktywny wulkan, a jego ostatnią erupcję odnotowano w 1980 roku. Wszystkie wulkany w Norwegii znajdują się poza lądową częścią kraju, czyli znajdują się na tych wyspach, na jednych z 230 tamtych tysięcy wysp. Gloppedalsura, największe osuwisko kamienne w północnej części Europy i kamienie na tym osuwisku mają nawet ponad 1 200 000 lat.
Glomma. Najdłuższa rzeka w Norwegii, 611 km. Największe jezioro w Norwegii to Mjøsen, a najgłębsze jezioro w Norwegii i zarazem w Europie to jezioro Hornindalsvannet, 514 metrów głębokości. I muszę jeszcze powiedzieć, że w Norwegii jest zarejestrowanych 450 tysięcy jezior, akwenów wodnych. 205 kilometrów to długość najdłuższego norweskiego fiordu, który nosi nazwę Sognefjord. Najwyższy szczyt w Norwegii to Galdhøpiggen, 2469 metrów nad poziomem morza. Norwegia jest drugim najsłabiej zaludnionym krajem w Europie. Gęstość jego zaludnienia to jest 13,9 osób na kilometr kwadratowy. W Polsce jest to około 25. Przy tej ludności, która tu się znajduje, czyli to jest około 305 milionów, 5 milionów 365 tysięcy ludzi, tak? Gdzie powierzchniowo kraj jest większy niż nasz, a u nas jest 38 bodajże, tak? Teraz nie wiem, jakie jest. Jak chodziłem do szkoły, to było 38 ponad milionów, teraz nie wiem, jakie są statystyki, no ale na pewno kręci się to wokół tego. A największą mniejszością narodową jesteśmy my, Polacy. Dzień dobry. Protestanci. To oni górują, jeżeli chodzi o jakieś tam wyznania i religie, to oni tu przodują. Hansen, najpopularniejsze nazwisko w Norwegii, a imiona damskie to Anna i Jan jako męskie. I tu nad fiordami. Jak już wspominałem na jednym filmie, nieważne jaki mamy status, wiek czy pozycję, wszyscy mówią do siebie na ty. Nie ma zwrotów proszę pana, proszę pani. Słuchajcie, między 1825 roku a 1920 najwięcej Norwegów wyemigrowało do Ameryki, było aż 800 tysięcy ludzi. A Oczywiście z powodu wolności religijnej, biedy i takich tam wszystkich tych różnych mankamentów z niedogodnością życia. I dzisiaj ponad 4,5 miliona Norwegów zamieszkuje w Stanach Zjednoczonych, a 800 tysięcy, tyle samo co wyemigrowało w samej Minnesocie. Słuchajcie, o, dziękuję wam wszystkim, żeście sobie poglądali. To był mój pierwszy odcinek, który realizowałem w takim stylu ciekawostki o Norwegii. Jeszcze troszeczkę przygotowywałem, bo nie te wszystkie rzeczy miałem w głowie, może mniej. Sam się musiałem pouczyć trochę, pomyśleć, jak to zrobić. Zrobiłem, jak zrobiłem, coś przedstawiłem. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. No na pewno chciałem was pozdrowić. Chciałem wam powiedzieć, żebyście subskrybowali mój kanał, jeśli tam oglądasz, to weź kliknij, żeby mi te algorytmy tam leciały. A jak nie, no to nie będziemy płakać. No także życzę wam spokojnej niedzieli. U mnie jest strasznie deszczowa, depresyjna, dlatego zalecam sobie dużo herbaty i piszcie w komentarzach, czy wam się podobało, i piszcie też w komentarzach właśnie, nawet jak wam się nie podobało, albo jak macie na to wywaloną knagę, to weźcie, piszcie, niech lecą te zasięgi, niech ten film się rozsyła. A tymczasem żegnam was serdecznie z mojego pokoju, który już niebawem nie będzie moim pokojem, bo będę go wymieniał na swój pokój w moim mieszkaniu. Trzymajcie się. Bum!